Siema, siema, witam wszystkich. Jest to pierwszy odcinek po zapowiedzi nowego kanału. Jakiego nowego kanału w zasadzie, no starego kanału, ale lecimy od nowa z serią. Lecimy od nowa, dzisiaj Fortnite. Fortnite, no bo wyszedł nowy sezon, wyszedł stare czasy, trzeba powspominać, tak? Ja już nie ukrywam, pograłem, popykałem z ziomeczkiem, już troszkę powspominałem, już pamiętam wszystko, ale jeszcze przeżyjmy to jeszcze raz, tak? Lecimy na przygodę i mam nadzieję, że uda się fajną giereczkę zagrać. Oczywiście to nie będzie moja reakcja, bo już grałem, ale dla tych, co na przykład nie grają w Fortnite'a albo coś są ciekawi, to myślę, że to będzie spoko odcinek. No to lecimy z gierką. Myślę, że sobie fajnie pogramy, ale zanim to dajcie suba i lajka, bo po ostatnim filmie widziałem, że dosyć sporo tam was przybyło. Z 6, <laughs> ale to i tak dobry, dobry wynik. No także lecimy z gierką, tak. No, także zrespiliśmy się, czekamy na busika i lecimy. Jezus, jak fajnie wygląda to stare lotnisko. Czekałem szczerze, czekałem na taki powrót właśnie. Dobra, lecimy. Pierwsze co, dziękujemy kierowcy busa, panu kierowcy busa. I gdzie lecimy? Lecimy gdzieś, no powiem wam... Ja to w sumie najlepiej wspominam Meksyk. Więc sobie tutaj polecimy na Meksyk. I spróbujemy wygrać giereczkę. Ja nie mam umiejętności pro playera. Ja nie jestem pro playerem. Ale coś tam mniej więcej ogarniam, jakieś double edity, coś tamtego. Ale mam nadzieję, że nie trafimy na jakichś spocuszków, jakichś bohaterki z, jak to się mówi, gwiazdką. Ja też kiedyś tryhardowałem, też byłem taką bohaterką, ale no już zrozumiałem, że to nie o to chodzi w Fortnite. Teraz chodzi o zabawę, nie jakieś tryhardowanie, jakieś earningsy. Nie o to chodzi, chodzi, żeby się dobrze bawić. Patrzcie, ubrałem sobie takiego ziomala tutaj na plecach. Będzie nam towarzyszył w giereczce. No i będzie super. Dobra, lądujemy sobie. Gdzie by tu wylądować? Wejdę przez okno? Wejdę przez okno. Dobra. PMik, no mogło być lepiej. Jakąś pompeczkę trzeba znaleźć. Szybko, szybko, bo już tutaj wariaty lecą. Nie no, kolejny PM. Fort, fort. Ufortyfikuję ten fort, jak to się mówi. A! Ja pierniczę, myślałem, że już zdedam na wejściu. Wstyd by był trochę. O! Wariacie?
Co ty tam taki... Jakiś problem, wariacie? Wiecie, chyba trzeba będzie palić wrota. Dobra, no to co, no chyba... Chociaż... Może i nie. Dobra, już ucieka. Co, ja dwójki włączyłem, czy oni się teamują? Dobra, co my tak będziemy w miejscu stać? Kurde, dwójki włączyłem, ale jaja. No dobra. Trudno się mówi, nie? Ale myślę, że to pompa, to ammo. Nie no, ale pamiętam. Zaczynałem grać w Fortnite'a, 8 sezon, rozdział pierwszy, kolejny PM, swoją drogą. 8 sezon, rozdział pierwszy, no tutaj pierwszy frag na Meksyku miałem. W sensie taki frag, taki na profesjonalnym szczeblu, tak? No pamiętam, jakby to było wczoraj. O, tego zabiję ziomeczka. Pamiętam, jakby to było wczoraj. Bo zapamiętam tego fraga, nie? No bo to było tak, byłem takim bambiczkiem, nic nie wygrywałem, a tutaj cyk. Nauczyłem się, jak to podglądałem z internetu tam, nie? Z YouTube'a, jak Jacob i inni proplayerzy tam sobie grali. To pompa i piłem od razu, nie? A wcześniej byłem takim bambiczkiem, że jak to ja spamiłem, się nie ruszałem, więc szczególnie zapamiętałem tego fraga, bo to był taki pierwszy, jak robiłem postęp w Fortnite. No i nie ukrywam, zapadło mi w pamięć to. Oczywiście bierzemy nie taktikala. O, lepsza myszka. To już frag zrobione, bo no niestety mi się dwójki wczytały zamiast solo. Ale no trudno. Trzeba, nie poddajemy się, tak? O, tutaj już słyszę, ziomeczka. Kurde, ja mam 0 HP. Jakie 0? 60. No ale to tak jak 0. Elegancko. Do spania. Dobra, trzeba jakiegoś kewika zdobyć. Bo jak na razie to lipa. No i o tym mówię. Teraz Fortnite w ogóle dodał taki system chyba, że jakoś lepiej dobiera graczy, że mi takich spocuchów dobierać nie będzie. Że tam earningsy bierze pod uwagę, zwycięstwa, coś tam jeszcze, więc całkiem spoko, no bo nie będę takim bohaterki, tylko po prostu, no takich for graczy, nie tak jak ja sobie rekreacyjnie poklikam. I fajnie. Też OG sezon to OG skinek Marshmello. No to rotujemy do strefki. Rotujemy do strefki, widzimy się, jak będzie jakaś akcja. Ty, wózek. Wózki też są spoko, spoko rzeczą, która powróciła. Też fajny sentyment.
Też mam nadzieję, że jak będą tutaj nowe aktualizacje do tego Fortnite'a, to tak szybko tego współczesnego nie będzie, bo ja tam też nie śledzę jakoś tego Fortnite'a. Więc też nie znam się, nie wiem, co będzie, ale słyszę, że podobno mają robić tak, że jakby zapętlać to, nie? Że jak jest teraz ten pierwszy chapter, to ten pierwszy chapter będzie jakby od początku. O, krzaczek. A, nie bierzemy. Tak jakby od początku, nie? Że jak będzie następny sezon, to tak jakby był, no tak jakby 5 lat temu był następny sezon, no. Że tam będzie ten wulkan, nie? Ja chcę zacząć grać właśnie jakby ten wulkan. No i tam zacząłem sobie grać, no bo ziomek grał, to sobie z ziomeczkami pykałem, ale powiem wam, że tak ludzie gadają, że granie w gry to co ci to da w życiu, co ci to ten, marnujesz czas, ale prawda jest taka, że no najlepsze są wspomnienia, tak? Że ja pamiętam sobie, jak sobie tutaj z moim kolegą najlepszym pykałem, graliśmy sobie na zdalnych też, zdalne też tak się fajnie pamięta, chociaż też był trudny czas wtedy, ale jako dziecko, nie? To też fajna, fajna sprawa to była, że sobie grałeś, ale z drugiej strony no też tak średnio niby, ale są wspomnienia, nie? Że to niby mówi ci jakiś pani, mama ci mówi, że no marnujesz tylko czas, marnujesz czas. A prawda jest taka, że nie, że masz później wspomnienia na długie lata. O, ziomeczek, zobaczymy aima. Oj. Zaraz zakończymy temat. Oj, mordeczko, do domu. I zatańczymy. Toxic. Są wspomnienia, tak. Są wspomnienia, tak. Kończając, nie? Pamięta się, ja dalej pamiętam, nie? Tak jak widzieliście tam wcześniej. Pamiętam dalej swojego takiego pierwszego fraga. I dobrze to wspominam. Także granie w gry wcale nie jest takie złe. Chociaż, no, mam później... Oj, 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 oj. Chyba uciekamy, wiecie? Uaa! Proszę, nie bicie. No nie ma tutaj żadnego leczenia tutaj nie ma. Jaja są.
Też muszę się oglądać, czy nie ma tutaj nikogo, bo jestem na strzała jednego, jedną kulka. Ziomek otworzy ogień i już po mnie. Ciekawi mnie w ogóle, myślę tak nad jakimi grami coś tutaj nagrywać, czy jakaś różnorodność. Też możecie dać znać jakoś, czy chcecie jakąś grę, co robić, czy zostać przy Fortnite, czy... O, chwila, bo ziomek. Czy zostać przy Fortnite wolicie, czy jakąś następną gierkę? Napiszcie w komentarzu po prostu. Ja sobie przeczytam i jak tak będzie jakaś fajna gierka, którą mogę nagrać, to oczywiście, że nagram. Nie ma problemu. Na razie Fortnite, bo jest ten stary sezon, no to mam zajawkę, gram praktycznie cały czas. Też to nie jest dobre, bo później zaburzenia koncentracji mam. Jest w szkole przypał, ale wiecie. Wspomnienia, tak, wspomnienia. Nie no nie, tak serio to pamiętajcie, trzeba odróżniać gry od prawdziwego życia. Żeby to nie było, że ja gadam, żeby się przestać uczyć, żeby sobie w Fortnite grać. Gry mają dawać przyjemność, ale też z umiarem. Wszystko jest dla ludzi, ale z umiarem. Trzeba znaleźć pewną równowagę pomiędzy obowiązkami a przyjemnościami. Elegancko. No i patrz. O kurde. Mam nadzieję, że mnie nie widział. Dobra, widział. Ale spokojnie. Nie ma lipy. O, patrzcie, jaki fajny pomysł mam. O, co on robi? O! Nie ma lipy. Lecimy, lecimy, lecimy. Chciałem grać, dać jej bez budowania, no ale w sumie bez budowania to by nie było tak ciekawie. A tak to może się uda jakąś gierkę wygrać. Dobra, lecimy. Ciebie co teraz? Jezus, tu jest tyle tych miejscówek fajnych.
Chciałem na pogody pomyślności, ale w sumie to Tilted lecimy, nie? Żeby nie było nudno, kontencik, kontencik. Ale pogody pomyślności to też fajna miejscowa. Pamiętam, jak Buga tam wygrał grę na World Cupie, oglądało się. Jacob też swoją drogą grał na tym World Cupie. On chyba tam był top 4, chyba. Mi się wydaje, ale nie pamiętam dokładnie. Freeze też zresztą grał. Top 4 to dobry wynik, ale on tam chyba w jakiejś innej kategorii, nie? Bo tam byli chyba pro playerzy, a później jeszcze byli jakby ci, no, influencerzy, tak mi się wydaje. Bo grał tam wtedy. Ale fajnie szło. Ta jego teammate'ka, teammate z mapy, to sam grał sam grę i ją wygrał, więc Jacob szacun, pozdro. Pozdro Jacob. Też oglądam sobie twoje filmiki. Fajnie, fajnie się ogląda Polaków na scenie międzynarodowej. Przepraszam, tu na Polsce. Nie mówię o reprezentacji, ale wiecie, są gorsze i słabsze momenty. Wierzę, że jeszcze ta reprezentacja się podniesie i przestanie być takim memem swego rodzaju. Dalej wierzymy. Też Kami i Seti, też pro playerzy. Czy jak to się teraz mówi. Nieźle tak w sumie, fajnie sobie grają, zarabiają sobie, żyją z Fortnite'a. Też to jest ważne w życiu, żeby żyć z tego, jakby pracować... Nie, inaczej. Żeby zarabiać pieniądze na tym, co się kocha, nie? Nie, nie tak, że na siłę chodzisz sobie do pracy, na siłę wszystko, tylko po prostu robisz to, co lubisz, tak? I żyjesz z tego. To jest piękne. I do tego trzeba dążyć. A tymczasem czekajcie, bo muszę tego typa tutaj... O kurde, dwóch typów. No to co? Ostatnia gierka na ten odcinek. Jak nie wygramy, to trudno. Ale wiecie, liczy się zabawa. Niestety tryb bez budowania wleciał. Niestety zgnietli mnie tam na tym zbudowaniem. O! Więc teraz przełączę się na tryb dla no-skillowców, nie? Ale ja tu udowodnię, że ja mam jakiegoś skilla, więc lecimy na spontanie. Tutaj lecimy i myślę, że uda się wygrać, tak? Tutaj już mnie nie dojedzie jakiś spocuch. Mam nadzieję, nie? Bo różnie może być, ale nie no, gdzie tam jakiś spocuch dojedzie? Gościu. To mnie się boją. To ja jestem takim spocuchem. Co myślicie, że ja takim noobem z tego Fortnite jestem? Nie, nie no gdzie tam? Sorry. Ja to tego Fortnite'a to ja go tworzyłem. O! O! Jestem wirtuozem tej gry. Wirtuozem. O!
Już tutaj zaraz ruszamy na przeciwników. Nie no, wiecie, te dwie rundki to takie rozgrzewkowe były. Teraz mi się włączył tryb killera. No, widzicie? Już się przestraszył. O, nie ma budowania, zapomniałem! Dobra, skradamy się. O kurde. A tu, ej, co to jest? Ciekawe. O kurde. O kurde, ej, tutaj mnie nie było. Tutaj mnie nie było. Już się przestraszył. Tym akcentem chyba skończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. I obiecuję, że na następny odcinek już się bardziej przygotuję z tego Fortnite'a. Będzie lepiej. Będzie na pewno większa jakość. Zdominujemy całe lobby i jeszcze jakiś winek się na kanale pojawi. To nie tak, że taki słaby jestem, po prostu mam zły dzień, ale jak będę miał ten dzień zwycięzcy, to po prostu nagram dla was film. Trzymajcie się, widzowie, mogę wam tu jeszcze jakąś emotkę zatańczyć. O, taką wam zatańczę. Trzymajcie się.